Pierdolnie jak uszczelka pod głowicą! Dwuseta i do seta.
Sabes que te quiero, que por ti me muero. Escucha mi niña, yo te echo de menos. Como tú no hay nada que lo que tú me das. Tú me haces volar, contigo quiero estar. Ay, como tú no hay nada, bésame sin parar. No te dejo de amar porque tú me haces falta.
Poszła! Wszyscy wściekli!
Nie spać, zwiedzać, martwić się nie trzeba. Jutro mamy wolne, więc rura musi jebać. I nie trzeba się przejmować, że nam kurwa coś nie wyjdzie. Dajmy się zwariować, z czasem wszystko przyjdzie. I nie chodzi o wiksę, tylko jak smakuje życie. Musisz poczuć przez chwilę i stanąć na szczycie. Nie możesz stać z boku, weź się kurwa nie spinaj. Pierdoli co gadają, jedna wielka rodzina.
Robić mi się nie chce, no bo nie mam po co. Lubię pospać za dnia, pobawić się nocą. I choć mówią leniu, może to i prawda, lecz szaleje za mną każda młoda panna. Będę kawalerem, aż do końca świata. Nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby w ciemną.
Wszyscy wokół koszą, kurwa, a my stoimy jak te ciołki na tym polu. Przecież to już się pewnie z nas pół Parczewa śmieje, kurwa. Kurwa, do południa wszystko dobrze szło. Zjadłem obiad i chuj, kurwa. Pizda jebana.
Co za kurwa dziadostwo jebane.
Tata, tata, przepraszam, że się spóźniłem.
Ty kurwa łazisz nie wiadomo gdzie.
A czemu ty zostałeś mechanikiem?
No bo...
Każda fajna laska kocha mechanika. Iza z Matiza, Agata Świata, lata za mną lata, każda mało lata. Lena Citroena, Monika ściągnika. Każda fajna laska kocha mechanika.
I oczywiście, kochani, z pozdrowieniami dla wszystkich mechaników. Robota idzie jak żubrówka przełyku!
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Jak sąsiad zobaczy, to kurwicy dostanie. Maszyna jak z bajki.
Nas, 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 wciskam do technik, nas, nas, nas.
Poszmedrina, Malwina, wo statek, naklina, woła kapitan, naklina, nie moja, nie moja, nie moja wina, że pani mi wiruje co dwa dni kokaina, latamy dookoła bez sna, to jeśli zima pani mi wiruje co dwa dni kokaina, jakby sypali pasy od Warszawy do Modlina. Zraniłaś mi serce, baby, why, why? Każdą kolejną kreską rujnujesz mi dom. Nie chcę do ciebie wracać i mówię bye, bye. Zraniłaś mi serce, baby, why, why? Każdą kolejną kreską rujnujesz mi dom. Nie chcę do ciebie wracać i mówię bye, bye.
Kiedy zaczynamy? Zaraz. Czym pojedziemy?
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Got the club going hard.